Cześć moi drodzy, miałam dzisiaj już nie nagrywać, bo jestem bardzo zmęczona, ale po tym, co się stało, muszę to zrobić. Zapraszam na odcinek. Mam wrażenie, że właśnie na naszych oczach pisze się historia. Dosłownie kilka godzin temu prezes Trybunału Konstytucyjnego Bogdan Święczkowski na konferencji prasowej poinformował, że pod koniec stycznia tego roku złożył zawiadomienie do zastępcy prokuratora generalnego Michała Ostrowskiego o uzasadnionym podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Chodzi o czołowych polityków obecnej władzy, premiera, ministrów, marszałków Sejmu i Senatu, posłów i senatorów rządzącej koalicji, a także prezesa Rządowego Centrum Legislacji, niektórych sędziów i prokuratorów. Święczkowski zarzuca im działanie w zorganizowanej grupie przestępczej, która jego zdaniem od trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku podejmuje kroki zmierzające do zmiany ustroju w Polsce. W zawiadomieniu czytamy, że celem tych działań jest eliminacja lub ograniczenie funkcjonowania Trybunału Konstytucyjnego, Krajowej Rady Sądownictwa i Sądu Najwyższego. Wśród zarzutów pojawiają się między innymi podważanie statusu sędziów i orzeczeń Sądu Najwyższego, zablokowanie publikacji wyroków Trybunału Konstytucyjnego, podjęcie uchwał Sejmu i Rady Ministrów, które miałyby usunąć skutki kryzysu konstytucyjnego lat dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, nieobsadzenie wolnych miejsc sędziowskich w T K, przyjęcie ustawy budżetowej na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, która odcina finansowanie Trybunału Konstytucyjnego. Święczkowski powołuje się na konkretne przepisy kodeksu karnego, w tym artykuł sto dwudziesty siódmy dotyczący zamachu stanu oraz inne przepisy dotyczące działań przeciwko Rzeczypospolitej Polskiej i zorganizowanej działalności przestępczej. Wnioskuje też o wszczęcie śledztwa i przesłuchanie kluczowych świadków, w tym jego samego. Co ciekawe, domaga się, aby śledztwo prowadził tylko legalnie powołany zastępca prokuratora generalnego, co sugeruje, że obecnej władzy nie ufa. To bardzo mocne oskarżenia, które mogą eskalować konflikt między Trybunałem Konstytucyjnym a rządem. Czy rzeczywiście mamy do czynienia z próbą zmiany ustroju? Premier Donald Tusk zareagował na te oskarżenia, publikując w mediach społecznościowych, właściwie na Iksie, nagranie, na którym gra w ping-ponga, co zostało odebrane jako lekceważąca odpowiedź na zarzuty.
Słuchajcie, Kaczyński mówi, że zrobiliście zamach stanu.
Daj spokój, my tu mamy poważne sprawy, później się tym zajmiemy.
Prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński skrytykował tę reakcję, podkreślając powagę sytuacji i wyrażając nadzieję, że odpowiedzialne osoby zostaną pociągnięte do odpowiedzialności. Ja nie miałam już od dawna wątpliwości, że Polska to państwo z dykty. Czekałam jedynie na sytuację, na coś poważnego, co uświadomi to uśmiechniętej Polsce i beztroskim Polakom. Gdy przed kilkoma godzinami zobaczyłam konferencję prasową pana Święczkowskiego, wiedziałam, że Tusk nie potraktuje tej sprawy poważnie. Przez lata był chroniony przez Brukselę, dzisiaj czuje się totalnie bezkarny. Tylko konsekwentne działania prokuratury mogą pociągnąć go do odpowiedzialności za niszczenie naszego kraju. Jego infantylna reakcja na zawiadomienie skierowane między innymi przeciwko niemu nie zrobiła na nim najmniejszego wrażenia, co tylko utwierdza w przekonaniu, że czuje się całkowicie bezpieczny i nietykalny. Przez lata budował swoją pozycję w strukturach unijnych, a teraz wracając do polskiej polityki zachowuje się, jakby prawo go nie dotyczyło. Jego lekceważący stosunek do sprawy pokazuje, że nie traktuje poważnie zarzutów dotyczących zamachu na ustrój państwa, nie traktuje poważnie Polaków ani Polski. Ale czy można się dziwić, skoro przez lata unikał konsekwencji swoich decyzji? Teraz zapewne liczy na to, że historia się powtórzy. To ewidentna manipulacja emocjami społecznymi. Tusk, odpowiadając w sposób lekceważący, może próbować wpłynąć na swoich zwolenników, by nie traktowali zarzutów zbyt poważnie, a może wręcz traktować je jako nieistotne. Takie podejście pozwala utrzymać wizerunek osoby pewnej siebie, nieustępliwej wobec oskarżeń. Pytanie brzmi, czy prokuratura rzeczywiście doprowadzi tę sprawę do końca? Czy ktoś wreszcie powie sprawdzam i zmusi go do odpowiedzi na te oskarżenia? Bo jeśli nie, to znaczy, że państwo polskie istnieje już tylko na papierze. Taka afera może mieć bardzo poważne konsekwencje dla państwa, zarówno na politykę, jak i aspekty prawne oraz społeczne. Oto kilka możliwych scenariuszy. Kryzys konstytucyjny i paraliż instytucji państwowych. Jeśli Trybunał Konstytucyjny, Sąd Najwyższy czy inne kluczowe instytucje zostaną podważone lub przestaną działać w wyniku tej afery, państwo może wpaść w głęboki kryzys prawny. Może dojść do sytuacji, w której legalność uchwał, ustaw czy wyroków będzie kwestionowana, a obywatele przestaną ufać wymiarowi sprawiedliwości. Następne. Eskalacja konfliktu politycznego. Już teraz polska scena polityczna jest podzielona, ale taka sprawa może jeszcze bardziej pogłębić ten podział. Strony sporu będą wzajemnie oskarżać się o łamanie prawa i podważanie fundamentów państwa. Może to doprowadzić do jeszcze większego chaosu, a nawet do prób siłowego przejęcia kontroli nad instytucjami państwowymi. Następne interwencja instytucji międzynarodowych. Tego typu afera nie pozostanie niezauważona w Europie.
Unia Europejska i inne międzynarodowe instytucje mogą uznać, że w Polsce łamane są zasady praworządności, co może skutkować sankcjami finansowymi, a nawet ograniczeniem praw Polski w unijnych strukturach. Destabilizacja gospodarcza. Brak stabilności politycznej i prawnej zawsze wpływa na gospodarkę. Inwestorzy mogą zacząć wycofywać kapitał, kurs złotego może się osłabić, a polski rynek stanie się mniej atrakcyjny dla zagranicznych firm. To może skutkować wzrostem bezrobocia i spowolnieniem gospodarczym. Następne. Utrata zaufania obywateli do państwa. Jeśli obywatele zobaczą, że osoby na najwyższych stanowiskach mogą łamać prawo bez konsekwencji, może to doprowadzić do całkowitej utraty zaufania do państwa i prawa. W efekcie może wzrosnąć liczba protestów, ale też przypadków łamania prawa przez zwykłych obywateli. Skoro rządzący mogą działać bezkarnie, to dlaczego zwykli ludzie mieliby przestrzegać zasad i prawa? Możliwy upadek rządu. Jeśli sprawa przybierze na sile, może dojść do dymisji kluczowych osób w rządzie, a nawet do wcześniejszych wyborów. W przypadku masowych protestów i społecznego niezadowolenia presja na władzę może stać się nie do wytrzymania. Podsumowując, skutki tej afery mogą być katastrofalne, od paraliżu instytucji państwowych przez kryzys polityczny i gospodarczy, aż po międzynarodową izolację Polski. Wszystko zależy od tego, jak sprawa będzie prowadzona i czy znajdą się instytucje, które odważą się powiedzieć dość. Słuchajcie, co wy o tym myślicie? Ja jestem w szoku, że w ogóle coś takiego się wydarzyło. Trzeba obserwować sytuację, trzeba im patrzeć na ręce, trzeba obserwować działania prokuratury. Jestem ciekawa, co z tego wyniknie. Trzymajcie się, moi drodzy, ja lecę spać. Hej!